Wyobrażasz sobie mdłe sterty zwiędłej kapusty? <laughs> Nie jesteś sam. <laughs> Ale wspaniały kolesław może być czymś więcej. Upewnij się, że masz świeżą, soczystą kapustę do tego dania. Wrzuć troszkę octu, odrobinę octu i majonezu i już wszystko gotowe. A to jest chrupkość. Nauczyliśmy się robić kolesław. Tylko nie wiem, czy w ogóle nie potrzebujemy kuchni mieć najpierw, żeby robić te wszystkie przepisy. Zobaczmy, kolesław czego wymaga. Na pewno kapusty. Tak, czerwona kapusta, to ona chyba jest jesienią dopiero. Ocet i majonez. Ale bardzo mocno nas wzmacnia. Jutro będzie ładny dzień. A tutaj coś jeszcze mamy? Nie, to jest to samo. Dobra. Podlewać nie trzeba, no i świetnie. No, ten kapelusz to sobie wsadzimy do tego miejsca. Może dzisiaj też powędkujemy. Czemu nie? Tutaj nic nam nie urosło. Dobra. Pójdziemy sobie. Nie, tak chciałem się cofnąć może po coś jeszcze, ale mamy ten sam tydzień jeszcze, więc nic tu więcej raczej nie potrzebuję. Najpierw pójdziemy do Community Center. Oddam tam małże. Może od razu do Robin, bo jest dość blisko względnie. Tutaj mamy rzeczne rybki, tylko... Rzeczne rybki, tylko... A, jest tutaj jeden parsnip, tak jak myślałem. I ten kalafior. Ale kalafior nam rośnie, to jeszcze tutaj dołożymy sobie później. No dobra.
A tu co jeszcze było? Ja tak nie pamiętam za dużo. Niestety. Aha. No dobra. To tak, aha, Lika też nie potrzebuję, ale George'owi damy następnego dnia, to już niech sobie będzie u nas, ale mamy kwarc. Kwarc jest dla Robin, z którą mamy jedno serduszko, więc może udałoby się już wskoczyć na drugie. O, świetnie, o 9:00 dopiero nam otworzy. To się tutaj rozejrzymy. Może połowię jakieś rybki. O, jest lik jeszcze jeden. No to George będzie miał dwa prezenty. Dobra, połówmy. O, udało się na maksa. Tutaj oczywiście inne będą rybki. No i świetnie, że algi się nam trafiły zamiast rybki. No, bo zaraz już możemy z ludźmi gadać. Łów się. Czemu nie bierzesz? Dobra, to teraz pytanie, co tutaj daje nam skrzynka? Aj. Może coś fajnego da. No. Co za wstrętna ryba. Taka spokojna była na początku. Chub. O, kamień. No właśnie, mówiłem. Czasami fajne rzeczy, a czasami śmieci. Kamienia to nie potrzebuję w takich małych ilościach, na pewno. Dobra, Robin. Gadamy. Mamy jedno serduszko. Tak, znowu deszcz pada, to samo mówisz. <laughs> Dajemy ci kwarc. Dzięki, to jest naprawdę miłe. O, mamy dwa serduszka, świetnie. Może na dwa serduszka masz już jakiś event? Nie masz. <laughs> Bo czasami, bo to jak się ma jakieś tam fajne relacje z kimś, to odpalają się nowe scenki też. Na przykład z Karoliną, jak mamy dwa serduszka już, to się fajna rzecz zrobi. Także pójdziemy do niej.
Jest 10, więc na pewno można zajrzeć. To kosztuje 10 tysięcy, prawda? Prawda. Można tu wejść. Jest tu Karolina. W kuchni chociażby. Tak, jesteś. A, mamy jedno... Tak? A było wczoraj? Może za rozmowę dostaliśmy. Nie wiem. Tak, znowu to samo mówisz. Dostajesz horseradisha. O, byłeś... O, zbierałeś sobie różne rzeczy. Dziękuję. Zrobię pyszny koktajl. Cocktails dzięki temu. <laughs> <laughs> To sprawi, że Pierowi wyrośnie trochę włosów na klacie. Czuję się całkiem... Czujesz się całkiem nieźle z powodu polowania na jajka. Co? Następnym razem nie będziesz miał tyle szczęścia. O, zazdrosne. Ale mogę ci oddać ten kapelusz. Mi wcale się nie podoba. <laughs> Ajajaj, zapomniałem, że Maru można dać. Kalafiora. Zapomniałem mi dać kalafiora. Dobra, to Aleksowi chociaż damy snaka. Tak, znowu to samo mówisz, ale masz przekąskę. Tak, znowu smakuje. Mamy jedno serduszko. Evelyn. Znowu to samo mówisz. Dostaniesz małżę. Mamy serduszko z George'em. Jest okropnie zimno, no nie? Co za zgniły dzień. No cóż. Dobra. Jak uda mi się złapać Pam, to Pam dostanie parsnipa. O, jest Pam. Bo ona go kocha, więc może nawet jeden wystarczy, żeby ją polubić. Cześć, dzieciaku. Jesteś suchy? <laughs> Dobra. Nie ma serduszka, ale spoko. Hej, hej, to naprawdę coś. Dzięki po stokroć, dzieciaku. Dobra. Jeszcze dwie osoby, którym chciałem dać kwarc. Komu ja dawałem kwarc? Ja zapomniałem, znaczy Marni na pewno dawałem, ale poza Marni... Aha, Willemu. Dobra, dobrze, że mam zapisane. No i Maru, jakby się udało ją złapać. To też byłoby fajnie. Tylko nie wiem, gdzie jest, gdzie można ją dorwać, bo pewnie była u Robin, ale przegapiłem okazję.
Tu można pozbierać znowu jakieś rzeczy. O! A, tak, ja tutaj się dziwię, że nie mogę wejść. No to przecież jest mieszkanie Eliota, a nie Willego siedziba. Chodź, damy ci ten kwarc. Nie mamy serduszka jeszcze. Jeśli kupisz wysokiej jakości wędkę, będziesz mógł przyczepić przynętę i spławik do żyłki. Przynęta sprawia, że ryby szybciej biorą. Spławik sprawia, że masz łatwiejszą robotę, kiedy wciągasz rybę. Są różnego rodzaju spławiki z różnymi korzyściami. Są z dość jakieś tam. Więc nie bądź zaskoczony, że twoje przynęty, no, że się łamią po jakimś czasie, że się psują. Czyli są lichej roboty, tak? A, mamy już jedno serduszko, świetnie. Za ten kwarc. No to może zrobimy tak, że pójdziemy teraz do Marni. Damy jej kwarc. Potem, no może Lia pracuje w tym salonie. Może tak jest. To byśmy dali jej cebulę, jeśli tutaj może wyrosła. A jeśli nie, to połowimy sobie już może w jeziorze tym razem. Marni. Mamy serduszko? Nie mamy. Cześć, White. Wyglądasz, jakbyś był przemoczony do suchej nitki. Biedactwo. Masz kwarc. Dziękuję. O, mamy serduszko. Świetnie. No i dobra. No i co my tutaj mamy? Mamy cebulę? Bo jak nie mamy cebuli, to nie damy jej Lii. O, jest cebula, ale tylko jedna. Czyli w małych ilościach odrasta. W każdym razie jakbyśmy się natknęli na Lię, to możemy jej dać. Tak, nie można wejść, ale może ona jest w tym salonie naszym.
Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie ten saloon? Tutaj. W salonie jest też jedna straszna gra. Bardzo trudna do przejścia. Sam. O, nadepnąłem na coś niefajnego wcześniej. A dopiero kupiłem te buty. No, daj mi przejść. Nie ma tutaj nikogo. Tu jest Louis. No dobra, nie macie tu. No to się krzątamy po tym miejscu, krzątamy się. Chyba trzeba takie rzeczy załatwiać na początku tygodnia. A potem już prezentów się nie ma po co rozdawać, bo tylko 2 dni na tydzień można. No, jest Maru. Świetnie. Oj. Cześć. Hej. Zrobiłeś kolejny tydzień postępu na farmie. Wydaje się, że sprawy idą po twojej myśli. No, mam dla ciebie kalafiora. Czy to... White, to jest niesamowite. O, tak bardzo lubisz kalafiory. Nawet mam już z nią serduszko. Świetnie. Bardzo dobrze. Oj. Wchodzę komuś do sypialni, niechcący. Dobra, chciałem połowić, ale może połowimy... Nie wiem, czy lepiej jest łowić tutaj, w tym miejscu na przykład. Czy to są... Aha. To w ogóle nie tutaj chciałem... Chciałem tam na środek się dostać. Jak tam się dostać? Bo od innej strony. No, ale w sumie to do kopalni też fajnie by było pójść, bo nie mam już kwarcu. <laughs> Zużyłem cały kwarc. Dobra, powiedzmy, że tutaj będzie najlepiej łowić. No, mamy parę godzinek. W sumie wszystkich oprócz Lee załatwiłem, których chciałem. No co jest? Co tak długo? Tutaj będą inne rybki, więc myślę, że coś znowu do naszej kolekcji się trafi. O! <laughs> Mamy nowy poziom chyba też przy okazji. Ale mamy wielkogębowego basa.
No i fajnie, bo nie mieliśmy tego wcześniej. No. No, nie chcę alg. Algi też można wykorzystywać do różnych rzeczy, ale ryby są ważniejsze. W tym momencie na pewno. Inna rzecz, którą chciałbym zrobić, tak mi przyszło do głowy, jak zobaczyłem, jak dużo mamy energii, to posprzątać na farmie, ale wszystko w swoim czasie. O, karp. Świetnie, kolejna rybka. W sumie warto też wykorzystywać porę deszczową do łowienia ryb, bo no niektóre są tylko jak pada deszcz. Nie wiem, czy akurat na przykład karp. Może lepiej było w rzece łowić, nie wiem. O, znowu chciałbym po tę skrzynkę pójść. A jak się pójdzie po skrzynkę, to już raczej spada jakość ryby. Tak mi się wydaje. O, ale mamy przynętę. No też nic jakiegoś wielkiego, ale przynęty jeszcze nie mieliśmy. No dawaj, dawaj. Rybko. Dawaj szybko, rybko. O, jakieś spokojne bardzo tu są rybki, nie jak te węgorze ostatnie. No, znowu karpie mamy. Ale spokojne rybki mogą być mniej warte, więc mogę za dużo nie zarobić na tym przedsięwzięciu. O, i znowu mamy... A już myślałem, że obie rzeczy naraz załatwię. O, mamy Bullheada. Jakiś nowy achievement. O, Fisherman. O, i mamy jakąś zębatkę dla Guntera. Nie wiem, czy Bullheada nie można dać do bundla. Coś mi się tak wydaje, że to jest możliwe.
A my mamy tutaj gdzieś te osiągnięcia zapisane? Chcę zaraz zobaczyć. O, nie kojarzę. Może jakieś nagrody za to są. Co to jest? O, tego to nie znam. Chyba nie było, jak ostatnio grałem. Jakaś morska galareta. O! Fajne. Fajna rzecz. Zobaczmy. O! No pewnie zauważyłem to wcześniej, ale teraz znowu się dziwię, że z Robin mam dwa serduszka, najwięcej. Co to jest? To nie wiem, co to jest. Może poziom ulepszenia domu. Nie wiem. Mapa, nie, to tego nie chcę. Crafting, to tego też nie chcę. O, z pieskiem mamy też 5 serduszek do zdobycia. Co to? Specjalne itemki. Magia lasu. Aha, to można zdobyć różne rzeczy. To pierwsze nam pozwala chyba rozumieć Junimos. Aha, kolekcję, tak. To akurat do rolnictwo. O, a ziemniaki to ja miałem? Nie kojarzę. Może sprzedałem. Tak, rybki, artefakty, minerały, przepisy. O, są achievementy. Aha, złów 10 różnych ryb. A tutaj 24 różne ryby. No dobra. O, listy nam się nawet zapisują. Fajnie. Szkoda, że nie mogę tutaj sprawdzić na przykład, czy faktycznie ten bullhead jest do bundla. Przez to pójdę szybciej stąd chyba. Czabik. No dobra. No, łowimy. Łowimy, łowimy. <laughs> Okej. No, musiała się zerwać nagle. Rybka. Tak. Łowienie nie jest zbyt pasjonujące po dłuższym czasie. No, ale warto to robić. W sumie chyba widać. Chociaż nie jak wypadają nam algi. O.
O, ta ryba w ogóle nie była trudna. Karp. To karp złoty się nam trafił. Chyba właśnie jak ryba nam ani razu nie zwieje, to jest duża szansa, że będzie właśnie złota. Złotej jakości. Dobra, chyba ostatni raz zarzucam. O! Ostatni raz zarzucam i śmieć. Powiedzmy. Tak po ciemku to w ogóle nie do końca kojarzę trasy. Ale ufam, że jest tylko jedna poprawna. <laughs> Tak, już jest północ, ale jesteśmy jeszcze w porę, żeby tutaj zajść. Nie, to jest wood skip. Sunfisha nie mamy. Tutaj też nic nie mamy. O! O, tutaj nawet 3 ryby mamy. 3 jeziorne ryby. Tylko sturgeona nie mamy. No pięknie. To sobie chyba zobaczę, gdzie ten sturgeon można wyłowić, o jakiej porze dnia lub roku. Skoro tylko jego brakuje. Tak nie zapomnę. To byśmy mieli jakąś nagrodę znowu. Kto nie lubi nagród? Dobra, ledwo zdążymy, ale zdążymy. Dobra, sprzedajemy te ryby pozostałe. Te inne rzeczy może niech zostaną z nami na razie. Mało miejsca. Nie, to zostawię sobie. Te liki też zostawię. Dla George'a. Ametyst dla naszego kowala będzie na jutro. Dla naszej Evelyn będzie to. No i w sumie nad resztą pomyślę jeszcze. Teraz idziemy spać. Tak, do spania by się szło. Kończymy drugi tydzień. O, i mamy recepturę, receptę, przepis na przynętę. Świetnie. I zarobiliśmy dość mało na tych naszych karpiach i czabach. Ale zawsze coś.